Jedna Matka Ziemia z pięknym swym obliczem od wieków się zmienia, fascynuje istnieniem swym. Prosi nas, bądźmy dla siebie i dla innych przykładem w uciesze i potrzebie. Dobrym przykładem naszym. Zmieniły się priorytety, moda na parweniuszy. Tak się stało niestety, nikogo to już nie wzruszy. Goniąc za fortuną, jesteśmy zadufani po uszy. Czy nadejdzie taki dzień, czy spełnią się oczekiwania pełne naszych marzeń, dobrego ludzkiego zarania? Myślę, że tak. Wierzę w człowieka. Przyjdzie taki czas, bo nasze życie w dal ucieka. My wszyscy patrzymy w swoją przyszłość przy zachodzie słońca. Początek znamy, szukamy końca. My wszyscy jesteśmy czasami niepewni. Szukamy zachodzącego słońca, które nas w naszych przekonaniach upewni. Musimy mieć tylko odwagę, żeby zyskać nad naszą słabością przewagę. Obojętnie w jakim świecie żyjesz, na naszej planecie, czy w nowoczesnym, czy w zapomnianym świecie. Nie musisz być sam w twojej samotności. Przyjaźń taką znam, która da tobie trochę miłości. Miłości człowieka do człowieka, prosto z serca wyjętej. Nie wiemy, co nas czeka w otchłani niepojętej, niepojętej w naszej miłości. Wtedy, gdy kochamy, potrzeba nam czułości, a świat pozostanie za nami. Nowy, piękny świat, nowy sens życia, w którym się nadzieję ma, że jeszcze coś jest do przeżycia. Słyszysz, jak w piersi mi serce kołata? Dla wszystkich ludzi i nowego świata.